Witajcie, dzisiejsze popołudnie spędzamy na prezentacji najnowszej, czyli jesiennej ramówki telewizji T V N. Aura jest zupełnie niejesienna, ponieważ na zewnątrz jest totalnie, ale to naprawdę totalnie gorąco. Na szczęście organizatorzy zadbali i o to. Na wstępie można napić się bezalkoholowego mojito, a nawet otrzymałam taki oto wiatraczek, który trochę bzyczy i można się nim ochłodzić. Jestem pod wrażeniem, natomiast ja czekam najbardziej na to, co zobaczymy na ekranie w tym sezonie. Dzisiaj wszystkie jesteście piękne takie. Czy to jest jakiś wspólny proces przygotowawczy, czy każdy osobno?
Nie, no każdy osobno. Wspólnie się tutaj e, b- z niektórymi malujemy e, przed konferencją zawsze, ale, e, ale nie, każdy przygotowuje się na własną rękę i myślę, że każda robi wszystko, żeby wyglądać dobrze.
Lubisz poddawać siebie różnym eksperymentom, siebie samą? I czy teraz będą jakieś eksperymenty na tobie przeprowadzane znowu?
E, Bardzo bym chciała, myślę, że będą. E, Mamy kilka pomysłów. Formuła programu bardzo się nie zmieni, bo, e, bo się przyjęła i m, e, myślę, że, e, że jest całkiem, całkiem fajna. Ja
Dwa programy, znowu dwa programy i pytanie, który z nich jest bardziej pracochłonny dla pani?
Trudno powiedzieć, są kompletnie różne. Oba kocham.
Proszę mi powiedzieć, co zobaczymy w tym MasterChefie?
Homary, które trzeba zabić żywcem, wsadzić do wody.
Będą zabijać?
A nie będzie krwi. Nie, krew będzie, ale nie przy zabijaniu, tak.
Nie znika pani z ekranu, wciąż są dwa formaty i teraz pytanie, który z nich, na który z nich poświęca pani więcej czasu aktualnie?
Um, one wymagają ode mnie dokładnie takiego samego zaangażowania.
Jakie są perfekcyjne rady na taki upał?
Jest świetny napój, który radzę sobie przygotować. Letnia woda, szczypta soli, plasterek cytryny, kilka listków mięty. Jeżeli mamy zamiar uprawiać sport tego dnia, jeszcze łyżka miodu. Rewelacyjny izotonik, bez chemii, ekonomiczny, perfekcyjny.
O Jezusie.
Cięcie! Jeszcze raz. Po długim wakacyjnym sezonie ogórkowym to wydarzenie wzbudziło naprawdę spore zainteresowanie. Było mnóstwo gości, bardzo dużo dziennikarzy, ale przede wszystkim wiele gwiazd i to lubimy. Jeżeli chodzi o to, co pojawi się na y, ekranie w tym sezonie, wygląda na to, że będzie bardzo interesująco. I gdyby nie fakt, że nie posiadam działającego telewizora, to byłabym całkiem podekscytowana. A my już uciekamy i mówimy do zobaczenia.